Pan senator Jerzy Wcisła.
Panie ministrze, wielokrotnie pan mówił, że tak duże publiczne pieniądze usprawiedliwione są potrzebą.
Panie senatorze, zostało to oczywiście zapisane, będzie w stenogramie. Zaś ja prosiłbym pana senatora, którego nazwiska nie będę wywoływał, o to, żeby nie przeszkadzał, nie dawał jakiejś uwagi i uwag takich indywidualnych, żeby się powstrzymał od komentarzy. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan senator Wcisła.
Panie ministrze, wielokrotnie pan mówił, że tak duże publiczne pieniądze, które są przeznaczone na media publiczne, są usprawiedliwione tym, że one realizują misję publiczną, czym wywołał pan salwy śmiechu wśród wielu senatorów, także i u mnie nie przeczę. Zgodnie z definicją ustawową, misja publiczna zdefiniowana jest jako rzetelne ukazywanie całej różnorodności wydarzeń i zjawisk. Czy zdaniem pana nagonka realizowana w telewizji publicznej na marszałka Senatu Tomasza Grodzkiego, a wcześniej Pawła Adamowicza, polegająca na tym, że publikowano w ciągu 2 miesięcy ponad 1200 informacji na podstawie donosów anonimowych informatorów, nigdzie nie potwierdzonych informacji, co z definicji wyklucza jako informacja jako taka, to jest realizacja tej misji publicznej, tej definicji. Przypomnę definicję. Rzetelne ukazywanie całej różnorodności wydarzeń i zjawisk. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Proszę bardzo, panie ministrze.
Jeśli chodzi o kwestię oceny programu pod względem zgodności z przepisami prawa, rzetelności i tak dalej, to organem do tego powołanym jest nasz krajowy regulator, Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. Ja tylko mogę powtórzyć to, co powiedziałem już dwa razy, to powtórzę trzeci raz. Nie będę wypowiadał się w żaden sposób ani pozytywny, ani negatywny o programie realizowanym przez media publiczne dowolnym, ponieważ uważam, że to by było nieuprawnione wpływanie polityka na działania mediów. I zresztą zachęcam wszystkich innych, którzy mają jakikolwiek wpływ na media publiczne, żeby także też unikali tego typu opinii. Dziękuję.